No.
Halo, dobry wieczór.
Halo? Dobry wieczór.
Przepraszam, że tak późno dzwonię. Dzwonię w sprawie fleta z OLX-a pani wystawiła, takiego, no prosty, brązowy,
Tak.
Aulosa, przepraszam.
Tak, to jest ten dobrej firmy takiej. Mhm.
Tak, właśnie dlatego chciałem jakby, bo ile pani go używała mniej więcej, tak plus minus?
A nie, bo to do nauki mojej córki, ale to ona potem nie chciała się uczyć i po prostu tak leży, leży i mówię, no, wiadomo, nie będzie się uczyć.
Ale ma pani może tego fleta gdzieś tam obok siebie mniej więcej?
No mogę wyciągnąć z szufladki.
A wyciągnie pani, bo ja będę słyszał nawet przez telefon, tam jakby pani dmuchnęła go 2-3 razy, będę słyszał mniej więcej jaki tonaż dźwięku będzie i tak dalej.
Hmm?
No i to już mniej więcej coś mi to powie, tak?
Mhm.
Bo jestem doświadczony, może nie jakoś bardzo, a jak pani tam podmucha trochę, to ja będę wiedział, jaki, czy niskie, wysokie dźwięki, czy...
Zaraz. Dobra. To muszę go złożyć, bo on jest na razie w tym etui.
Dobrze. Dobrze.
Pana zrobię na głośnik.
Dobrze.
Zaraz sobie go złożymy. Złożymy. No i dobra. Możemy. Ale to zakrywać dziurki, czy po prostu tak już?
No tak, może pani tak po kolei te dziurki, wie pani, tak zakrywać byle jak, że ja będę słyszał intonaż.
Mhm. W zależności jak mocno zakryję tę dziurkę.
No, a właśnie mogłaby pani tak jakby przeciągnąć ten dźwięk, w sensie takim, że jedną dziurkę pani by i tak dłużej przytrzymała. No.
Mhm.
No nie, no w sumie chyba raczej to podobny miał instrument.
Mhm.
Raczej to było to, przesyłka wchodzi w grę.
Tak, mogę przesłać, tak. Bo przez OLX-a, tak?
Tak, przez OLX-a.
Mhm, tak, mogę przesłać. To jest tam, trzeba opcję tą kup z przesyłką, trzeba tam kliknąć.
A, bo nie wiem, czy pani będzie słyszeć, bo mam właśnie identyczny flet, potrzebuję do starszego syna, żeby miał identyczny. Nie wiem, czy pani będzie słyszeć, ja też tam dmuchnę, nie wiem, czy to będzie słychać przez mój telefon, bo mam taki w miarę stary.
Mhm.
Posłucha pani, czy coś pani w ogóle słyszy.
No. Dobrze.
Ja postaram się zanucić muzykę z Titanica. Słychać coś, czy nic?
Tak, słychać. Myślę, że to jest podobne, bo a ma pan tej samej firmy, pan ma ten flet?
No właśnie, podobny tak, identyczna firma, tylko właśnie mój, jak właśnie gram z synem Titanica, to on gubi takie podstawowe dźwięki i postaram się zagrać ten tak jakby refren tego Titanica i posłucha pani, że te dźwięki są takie nienaturalne, ale też nie chcę pani męczyć, ale tam 10 sekund zagram pani.
Tej samej firmy? Mhm. Mhm.
Podaj mi tego jeszcze,
Dobrze.
podaj mi jeszcze na chwilę tego fleta, ja pani pokażę. O! No tam słyszy pani, że są nie do podciągłości, ale to tak jak mówię, my jesteśmy amatorami, nie?
Mhm. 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 No ten jest fajny flecik, co ja mam i taki jest, no, solidny. Przede wszystkim ma te podwójne dziureczki takie, które te dolne dźwięki, gdzie paluszki można po prostu paluszkiem zakrywać, bo czasami są flety, to trzeba całe dziurki po połowie, nie? Po połowie przyciskać.
A właśnie, bo ile pani ma dziurek na tym flecie?
A tu Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I potem mamy dwie podwójne, tak?
Czyli przerwa.
Te dolne. Te dwie podwójne, z tyłu jeden. No tam na zdjęciu mi się wydaje, że dobrze zrobiłam zdjęcie, to tam widać, ile to.
No tak. No, tak, ale...
One są tak jak w każdym fleciku, tylko tutaj jeszcze dodatkowo jest takie fajne, te dwie podwójne takie na dole.
A mogę jeszcze ostatnią prośbę, już naprawdę, żeby pani męczyć, bo wiem, przepraszam, że późno, żeby pani zakryła 4 dziurki i tam podmuchała jakąś tam byle co.
Cztery dziurki te górne.
Cztery górne i żeby pani tak mocno dmuchała, no.
To są cztery, czyli to by było E chyba, nie?
Tak, a jednego palca, że jakby pani odjęła.
To jest G. To jest A,
No.
G. No, bardzo ładny dźwięk jest.
No tak, nie, ładny dźwięk, teraz, wie pani, przez telefon może tak nie do końca, ale i tak jest bardzo ładny moim zdaniem.
Tak.
Kupię,
Dobrze.
ale nie dzisiaj.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Ale to co, zarezerwować panu, czy co?
Tak, <laughs> zarezerwuję pani, ja sobie pani numer zapiszę i jutro do pani przedzwonię najwyżej i o.
Dobrze.
I na jutro do pani przedzwonimy, najwyżej dogadamy się na jakiś paczkomat czy coś, nawet tam jakoś, że pani jakąś tam premię miała z tego, bo też kurde pani się wysiliła, coś tam pani podmuchała, a nie wszyscy są skłonni, nie?
Wie pan co, bo paczkomatem chyba pójdzie, jak przez OLX-a, to normalnie przez paczkomat pójdzie, nie?
No.
Bo tam są, bo ja tam zaznaczyłam takie opcje paczkomatu, InPost, paczkomat, więc jak pan przejdzie te wszystkie tamte procedury związane z przelewem, to na pewno tam będzie podać, żeby pan podał swój paczkomat i w ten czas się zaznacza tą wysyłkę.
No. Dobrze. Ja sobie zapisuję, bo pani jest Elżbieta, tak?
Mhm.
Dobrze widzę?
Tak, tak, Elżbieta.
Haha. Kurczę, młoda kobieta, Elżbieta, zapisuję. <laughs>
No nie, już taka młoda, już jestem babcią, mam 5 wnuków.
O, naprawdę?
Tak.
Kurde, ma pani głos ponętny, miły, młody, młodociany.
A dziękuję. Właśnie mi to już nieraz mówili, że ja powinnam pracować w radio, bo mam taki głos przyjazny, ale to mi się <laughs> wydaje też z tego względu, że jestem optymistyczna i zawsze pozytywnie zakręcona, więc myślę, że to coś w tym jest.
O! Powinienem się zapytać w takim układzie, czy pani ma męża. O!
Nie mam męża. <laughs>
O! Ja pierdoczę. No to już ja troszkę jest...
To znaczy już nie mam męża, tak.
Powiem pani, może troszkę jestem za młody, bo powiem pani szczerze, ja mam 29 lat.
Miałam męża, ale już nie mam.
No.
No, to bardzo młody. <laughs> W porównaniu ze mną to bardzo młody.
<laughs> A tak z ciekawości, ile pani jest ode mnie starsza? Z 20 lat?
Ja mam 55 lat.
No to będzie, niech szybko policzę, to będzie 29 plus 20, to będzie 49, to będzie 26, tak? 26?
15, 16.
No dobra, nieważne. No dobrze, ja sobie pani numer zapiszę i dziękuję bardzo za recenzję. Sobie zapisuję.
Dobrze, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę, dobranoc.
Dobranoc. Kurde, babka głos jakby miała z 20 lat. A ma ile? 46?
55.
55. To jak mój ojciec prawie. Nie, czekaj, widzowie, mój